Miały miejsce sześćdziesiąt sześć lat temu, kiedy całą Polskę obiegła informacja, i nie tylko Polskę, że na Nowolipkach dokonał się cud. Nasz Kościół po wojnie był znany z tego, że wśród gruzów dawnego getta zniszczonego, gdzie już nie został kamień na kamieniu, przetrwał nasz Kościół. A drugi raz całą Polskę obiegła ta informacja tego cudu na Nowolipkach. Możemy to analizować pod względem dokumentów i tak dalej, ale zobaczcie, że bardzo wielu ludzi, którzy dzięki waszej pamięci, to trzeba bardzo mocno podkreślić, pamięci wiernych, zwłaszcza wtedy, kiedy obchodziliśmy uroczyście pięćdziesięciolecie tych wydarzeń, z inicjatywy waszej powstała i kaplica, i powstał też obraz, który też mamy dzisiaj, ale też bardzo wielu ludzi przysłało różnego rodzaju swoje wspomnienia. Ale tam jest bardzo wiele tych rzeczy, które no, widziałem, tylko jasność Matki Bożej. Ale mało jest takich wspomnień, które, jak ten jedyny z tych dziesięciu uzdrowionych, mają coś głębiej. Co więcej, niedawno się ukazała książka człowieka, który był uczestnikiem tych wydarzeń, ale te wydarzenia raczej doprowadziły go do niewiary niż do wiary. Ale niedawno słyszałem poruszające wspomnienie. Bo najczęściej, no to wtedy, jeśli ktoś pamięta tamte wydarzenia, mieliście po dziesięć lat, może trochę mniej, trochę więcej. I mieliście taką wiarę bardzo prostą, dziecięcą, taką biblijną. Ale jedna z pani opowiedziała, że ona była świadkiem tych wydarzeń i mówi tak, że kiedy przychodzą na mnie trudne chwile, a teraz przychodzą coraz częściej, ponieważ i choroby się pojawiają, i różnego rodzaju kryzysy, to zawsze sobie przypominam tamto wydarzenie i ono mi pozwala przetrwać z nadzieją. To to ma sens, bo to prowadzi do przemiany serca, do wdzięczności, która dzisiaj jest także żywą wiarą. Bo jeżeli tylko zatrzymamy się na zewnętrznych znakach, a nie będzie nas prowadziło do nawrócenia, to nie ma to żadnego znaczenia. Ale jeżeli to umacnia nas, to to ma sens. Ta wdzięczność, która wynika z wiary. I zobaczcie, że na brak wdzięczności są narażeni ludzie religijni, ludzie wierzący. To może dlatego, żeśmy się obyli z cudami. Nie dostrzegamy tych znaków.